Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, jest ze mną Husiek.
Cześć.
A to jest oczywiście nasza nowa seria i kolejny odcinek z naszych przygód na modach. I od razu wam powiem na samym początku, Husiek, powiemy, że żeśmy dzisiaj spędzili sporo czasu nad przeczytaniem waszych propozycji do nazwy tej serii. I chyba...
Tak, jestem w tobie.
E... <laughs> Ja widzę, że jesteś, ja widzę twoje oczy od środka. <laughs> I, I powiem wam, że no tak, ja nie wiem, ale ja tak delikatnie powiem, że na namiar tego, ile przeczytałem tych propozycji, to chyba utkwiły mi tylko ze dwie lub trzy w głowie, nie?
Znaczy, no powiem ci tak, no, komentarzy pod tymi odcinkami, pod tymi dwoma, było około, po, tak u mnie przynajmniej po czterysta komentarzy, także naprawdę wysyp, wysyp całkiem sporo, ale kurde, no ta kreatywność czasami ludzi, no...
No tak. No, tak, ale najbardziej utkwiła nam i to na chwilę obecną chyba prowadzi ta nazwa Klockowani Weterani.
Klockowanie weterani, tak było. I było jeszcze o dwóch takich, co ukradli klocek od pana Roposa.
No, to było fajne.
Ropos.
No, a tam od Bogusia było Klockowani Weterani. To zapamiętam.
No i właśnie
I tu się będziemy, będziemy, jeszcze będziemy wybierać. Wiecie co, zrobimy to tak, tak jak żeśmy Husiek mówili. Wybierzemy jeszcze ze trzy i rzucimy ankietę po prostu.
ankieta, nie? Dokładnie, będzie pięć opcji do wyboru i to wy zagłosujecie na nazwę.
Która wam się najbardziej podoba propozycja nazwy?
No, myślę, że w piątkowym odcinku damy radę, żeby już tam pod piątkowym odcinkiem były w komentarzach.
Mi się wydaje, że pod piątkowym odcinkiem już będą, bo oczywiście seria y, będzie w dwóch dniach, będzie w środę, czyli tak jak dzisiaj, i w piątek.
I piątek.
Aha, i jeszcze tak wam powiem od razu, że w czwartek, czyli jutro, jak się nic nie zmieni, live, live z tego serwera, taki nasz wspólny, wspólny nasz live y, do obejrzenia i u mnie, i, i, i u Huśka, i u Huśka, i u mnie, czy będziecie chcieli dokładnie, na hitboxach będziemy, będziemy sobie streamowali jakieś tam zbieranie materiałów i coś zrobienie, bo ja trochę tutaj pobiegałem, Husiek widział w skrzynkach, że już troszeczkę jest tych materiałów porobionych, ale to jest jeszcze nie to, co, co ja chciałem, żeby było.
Live na hitboxach.
Wiecie.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, dzisiaj tak.
Dobra.
Yy, dzisiaj w zasadzie wpadliśmy na mały pomysł, bo tak, żebyśmy się ubraliśmy się tak jakoś w miarę wieczorowo, <clears throat> bo pewnie wieczorem to jakoś u mnie oglądacie przynajmniej.
O tam, tam chcemy iść. <laughs>
E, no pomyśleliśmy sobie, że kurczę, może byśmy spróbowali tą, e, podbić tą, tą, tą piramidę.
Mhm.
W sumie kto nie ryzykuje, ten nie ma, nie?
Tak, tak, kto nie ryzykuje, ten nie siedzi. <laughs>
Próbowaliśmy też e, pocisnąć tych, tych, czyli ja tak, sprawdzałem tych, tych skaczących tam, co tak, o właśnie tego, tego tutaj. No to on w sumie jest taki bardzo uciążliwy, bo skacze.
Mhm.
Te aniołki są w miarę, w miarę, nie wiem jak te jednorożce.
O to, to, to tam jest, wiesz, tam to z oczami, nie? Widzisz tam na dole?
No to, to, to wiem, to ci zabiło właśnie, no.
To jest takie mocniejsze, no, to mnie zabiło.
Ale wiesz, jaki mam pomysł? Może jakbyśmy po prostu, wiesz, yy, pobiegli tam szybko i wiesz, i szybko na schody i, i heja, no.
Hmm? Bokiem? Na górę? Ale może choć spróbujemy, wiesz co, zobacz tędy, zobacz, popatrz.
Tam bokiem, nie?
No, tutaj pomiędzy tymi dwoma, zobacz. Czekaj, bo coś tu znowu leci, no, no przecież normalne.
O, o.
No gi... To...
Nie możemy tego zabić.
Aha.
Nie, możemy?
No nie, można, można, można.
Nie możemy. Ja nie mogę. Nie, mogę.
Nie mo... No co jest?
O, stracił serduszko.
Ileż to będzie trzeba bić?
Już, już, już zdycha.
Półtora serca. Jest.
O, jakieś kurde takie odporniacze.
Ale upierdliwe. No. Także między może tymi, co? To sądzisz?
Znaczy mówisz, mówisz... Yy...
No to masz po jednej stronie dwóch, tu przy, obok tego konia.
Aha, że tędy, tędy między tymi wodami.
No o te... O dobra, biegnij za mną, dawaj.
Dobra. A niech się dzieje co chce.
Dobra, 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 hop. Koń wystartował.
<laughs>
Uuu, ja już skoczyłem. Biegnę do góry. <laughs> Biegniesz?
O! Biegnę.
Chodź. Chodzę na dół.
Biegnę, biegnę, jestem, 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 jestem.
Chodź już na dół. Tu jest już do... Ło, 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 ciemno.
O, co ty gadasz, tutaj na dół jest?
Ciemno. O.
Oj.
Czekaj, tutaj coś już... Ty słyszysz to?
Oh my god. Słyszę?
Jak tędy tu iść?
Ty nie wiem.
Ty tu są wszędzie...
<laughs> Jakiś labirynt?
Tu jest jeszcze zejście. Wow, idzie ktoś! Po, mam pochodnie, lejko!
Poszedł za tobą, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
Mam go. Dopadłem.
Ty, ale wiesz co? Mi się, wiesz co mi się wydaje?
Uuu.
Trzeba uważać. O, idzie następny, idzie następny.
Dobra, mam go. Mogę go, mogę go lać. A, dobra, ty go już masz. Dobra, fajnie.
Wiesz co mi się to wydaje?
Aha.
Że tutaj trzeba uważać szczególnie chyba na jakieś pułapki. Fuj, okra? Co to jest okra? Wygląda jak ogórek.
Na pułapki myślisz?
Na pułapki, no.
Dobra.
Nie wiem, czy nie wiem, czy to będą pułapki, ale
No idź dalej. Dobra, ja idę za tobą.
to możliwe.
Ja idę za tobą na shifcie. O. Stawiać jakieś pochodnie po drodze? A stawiasz, widzę.
E, no może, możesz. Ja też tam mam pochodnie trochę, więc...
Aha, aha, już, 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 już.
Dobra, i tutaj jest wejście niżej.
No to idziemy jeszcze niżej, żeby zejść. Teraz idziemy do jakiegoś grobowca.
O, jest spawner
Czego?
zombiaków. Nawet dwa.
Aha, no to już go.
Tutaj rozwaliłem.
Mhm. Kurde, z konia teraz słyszałem znowu.
I znowu jest zejście niżej.
Ło? Muzyka.
Na prawo czy na lewo? Może na lewo.
A gdzie chcesz, to idziemy.
Tak. Coś tutaj jakby, nie wiem, ewidentnie chrapało.
No. To od łoskonika po tym. Po pracy na roli.
No, tu nic nie ma.
Gdzie poszedłeś?
A tu jestem.
Tu? W tą stronę tak samo jest? To żeśmy źle, źle doszli.
No, tu jest... Ty, a może jakbyśmy po prostu rozbili ten klocek?
Może nie rozbijajmy klocków?
Ale ty, tu jest jakieś przejście, jak rozbiłem. Heh.
Czekaj, bo ja nie widzę gdzie ty... A, tu jesteś. No.
O, jest zejście, widzisz, w dół.
O, no to dobrze. Pająki słyszę.
Też słyszę. Co, ja nie wiem, czy ogólnie nie byłem w po...
O, są, jest pająk, pająk za plecami. Dobra, już go załatwiłem.
Czy ja nie byłem ogólnie w takiej
Gdzieś tu spawner chyba będzie.
podobnej piramidzie.
Ja poszedłem w drugą stronę.
O.
Są pająki.
Ej. Jestem za tobą.
Jest spawner. Zaraz go rozwalę. Jeszcze tylko jednego pająka się pozbędę. Dobra. Dobra, spawner rozwalony. Kurde, też się do czegoś przydałem wreszcie.
<laughs>
No.
Tam jest chyba wyjście do góry. Albo i nie. Cracked Stone Brick. A, nic tu nie ma.
Wracamy.
Chodźmy tam może w tą drugą stronę, bo tam było na prawo i na lewo.
Mhm.
Tam na lewo chyba było zejście. O, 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 o.
Idzie zombiak.
Zombiaki.
Te wąskie korytarze nie możemy we dwóch obok siebie być i walczyć. To jest wyjście na górę już.
No, tutaj, tutaj, tutaj.
Słyszę pająki znowu.
O, jest kolejny spawner. Okej.
No i koniec tutaj. A czekaj, tędy. A, tu pająki. Sorry.
Pająki piękne. O.
Dobra.
<clears throat> Czyli kolejny spawn z, z pająkami.
Już nie ma. No i tu jest pusto.
Schodki.
Dalej.
O!
Nie, do góry tam jest wyjście.
Tak, jest do góry.
Spawnery tam, tak?
To nie wiem, pająki na pewno, ale czy spawnery? W sumie na razie nie widzę.
Gdzie myśmy przyszli?
Jest znowu jakieś zejście w dół. Na lewo, faktycznie tędy.
No nie wiem, możemy iść teraz. Tu do góry wyjście. I do góry jeszcze jedno. Ileż tych tu wyjść jest, zobacz.
I właśnie dobra, już co ja?
Poszedłeś na lewo.
No poszedłem na lewo, no.
Dobra, idę za tobą. Słyszę. Już cię widzę.
Hmm. No tu jest ja, możemy ewentualnie rozbić ten.
Tam było dużo wyjść na górę.
No to będzie chyba ogólnie już podstawa, patrz, bo to jest ten runik. Ten, ten, ten zwykły klocek.
No cały czas słyszę. Chodź tutaj za mną. Tutaj były, jak żeśmy wyszli no tutaj schodami, nie? To tutaj zobacz dalej idąc.
No.
Zobacz, tu jest jedno na górę, a tu jest drugie.
To dawaj, idziemy tym.
No to dawaj tym dalszym.
<clears throat>
I odgłosy. Tu jest zejście na dół i tam jest zejście na dół.
To tak. Ham, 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 ham. Tu jest coś. Tu jest znowu zejście na dół.
Ale nam się trafiło.
Kolejne zejście na dół. Jest znowu na prawo, na lewo.
Chodź na lewo znowu. Idziemy od lewej strony. Lewa strona jest pusta.
Dobra. Pusto? To prawa.
Tak, idź na prawo. Wyjście do góry. Korytarz.
Znowu do góry. I znowu na wprost.
Wow. Ja poszedłem w drugą stronę.
I znowu do góry.
Tutaj nie ma nic.
Powiem ci, że to jest takie...
O, o, czekaj, coś tu jakbym znalazł. Mam skrzynkę. Nawet dwie, nawet trzy.
O, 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 o.
Książki.
Książki.
Węgiel, książki, pajęczyna i żelazo.
Węgiel. O, węgiel.
Kolejnej. Węgiel, znacznik i, i, i książka.
Tu jest jeszcze jedna.
To bierz ją.
Węgiel i książki.
To był ten skarb tej, tej?
Znaczy nie wiem.
Trochę biedno.
No właśnie.
Jakiegoś konia tu słyszę. To musi być gdzieś jakiś boss. To nie ma tego. Nie ma, zmiłuj się. Aha, tam już jest koniec tego, tak?
Tak.
A w drugą stronę?
Ale wiesz co, mi się, mi się wydaje, że my chodzimy w sumie...
Już niewiele.
No...
Gdzie?
Bo jak sobie weźmiesz pod M, nie?
Mhm.
Mapę, no to jesteśmy tak w sumie prawie, że z boku tej, tej piramidy.
No.
Znaczy bok, no boki takie, ja wiem, czy to kurde.
No to widzę takie... No tak jakby. Nie jesteśmy w jej centrum, nie?
No, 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 no.
Dobra, czekaj, tu gdzieś pobiegłeś, a ja...
Ja jestem właśnie tu koło tych skrzynek.
Dobra, próbuję tam znaleźć tą drogę.
Bo mi się wydaje, że wiesz, boss to ewentualnie powinien być, kurde, gdzieś w centrum.
Jestem.
Znaczy nie wiem, tak mi się wydaje.
No, no tak mi się wydaje, tak samo, no ale...
O ile tu jakiś w ogóle boss występuje.
No w piramidzie? Po co byśmy tu byli?
To jest tu. Teraz idziemy tędy. Znowu na dół.
Tu są do góry. Tu jest znowu wielkie nic. Aha, bo tu są schody.
Mhm.
Dlatego jest to tak zabudowane.
I teraz jesteśmy po przeciwnej stronie. Znowu minęliśmy centrum, zobacz.
Tak, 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 tak.
A może te schody, co minęliśmy tutaj do góry, co?
Okej, te?
O te no.
Tu są schody. Ciemno, co prawda nie.
W Kasynie de Paris.
I znowu schody do góry.
Nie mogą schody wyjść nigdy z mody.
Jak gdzie teraz?
To było ten, mhm. Pętliczek, pętliczek. Wiesz, to tak jak w gra w totka.
A ja bym poszedł znowu schodami do góry.
Dobra, to idź, prowadź. Prowadź właśnie. Może czekaj, może ja trochę po, poustawiam pochodni, żebyśmy wiedzieli, czy tu byliśmy. I muszę coś zjeść, moment. Dobra, już.
Okej.
Ja przy każdych schodach będę stawiał...
No, są schody, są schody, dobra.
To schody? Dobra, to ja stawiam pochodnie przy każdych schodach.
No, no i w sumie jesteśmy prawie, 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 że na górze.
Będziemy wiedzieli, że z tych schodów akurat korzy- korzystaliśmy.
O, są schody do góry. Aha, i tu jest wyjście.
To jest wejście, no.
O, o!
O nie, ja z tym nie chcę walczyć. To mnie zabiło.
Co to? Y, e.
Uciekłem.
Zrobiłem. Powiem ci, że... Hmm.
No.
Hmm. Trochę to podejrzane, nie?
Tak. No tak, no ale powinniśmy zejść na sam dół. Hmm.
No. Ty, a może się przekopiemy po prostu <laughs> tu?
No właśnie chciałem to też zaproponować, czy używamy kilofa. To zejdźmy niżej trochę i tam zaczniemy rozkopywać to po prostu i tyle.
Dobra. Okej. Czyli co, tutaj?
Dobra. Ale tu jesteśmy dużo niżej w tych, tych. Jesteśmy na osiemdziesiątym trzecim poziomie. Dobra, spadamy. Ła.
O.
Nie musiałeś mi na głowę skakać, no.
<laughs>
<clears throat>
Ja ci powiem, że to jest sobie centralnie środek, jakby nie patrzeć.
No to dobrze.
Pyk.
Wow.
Są schody.
Wow. Teraz ja ci na głowę spadłem.
O, o.
<laughs> Co to?
Aha, i koniec.
Nie ma nic?
No to już jest ten runic brick.
Hmm. No nieźle. Idę.
Kurka, my się tak kurde kwapimy tutaj z tą piramidą.
No.
A to taka lipa trochę.
Ja musimy się jakoś stąd...
Skacz, skacz.
Skaczę.
Ej, a może... O!
Wo! Co to?
A! <laughs> Ja.
Co mnie bije? No za co? Czekaj, odsuń się, stań, stań plecami bardziej przy jednej ścianie, ja rozkopię w górę.
Albo kilofem chciałem ten... No.
Yy, o, czekaj, nie w tą stronę, w drugą, idź. Bo cię widzę.
No, no, no.
O, teraz cię nie widzę, dobra.
<laughs>
Uwaga, zaczynam kopać.
No. A!
Aha, aha. O, o, ciemność widzę. No jak? Czekaj, to weź jakoś rozkop to w jakąś jedną stronę, żeby dziura była większa.
No to czekaj właśnie, no czekaj, to, to, to.
Nie ruszam się. Ała! No weź, nie, nie bij, już mam trzy i pół serca.
<laughs> Ty, ale <laughs> mamy problem.
No <laughs> jak się sobie dostać? <laughs> Uwaga, na trzy, cztery bierz klocka w łapę i skaczemy.
Dobra, czekaj.
Trzy, cztery.
No.
<laughs>
<laughs> Ja wiem, co teraz widzowie robią. O, sorry. Ty, ale...
No jak tu skoczyć? Nie możesz tego klocka podłożyć?
A czekaj, a... Ty, a może synchronicznie kopmy w jednym kierunku?
Mhm, to synchronicznie będziemy w pierdziel dostawać. <laughs>
<laughs> No czekaj, spróbujmy, spróbujmy. Na, to, na tą ścianę tu.
Czekaj, na, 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 na shifcie do ściany się cofnij.
Oho, no dobra.
Tylko zobacz, ja będę kopał o w tą stronę, zobacz, patrz.
W którą stronę? To w tą, tą?
O tam, o tu, o tu, o tu, tam gdzie jest to, gdzie jest mniej tego do skopania, to ty idź w przeciwną stronę.
Na...
Nie w tą stronę, teraz cię widzę.
To co, ja, to ja, czekaj, w twojej brodzie.
<laughs> Dobra.
Czy, dobra, no tu.
O, o.
O.
Nie, nie, teraz nie, teraz jest źle. <laughs> Ja nic nie widzę przez ciebie.
Czekaj, ale w którą stronę? Ty kopiesz?
Czekaj, ja będę skakał i kopał. No zobacz, patrz, patrz, widzisz mnie? Obróć się teraz. Widzisz moją twarz?
No widzę cię, widzę cię bardzo dobrze.
To idź w moją stronę, idź w tamtą stronę. A ja idę tu.
Kurwa, kurwa.
Ty idź tam, za mnie, za mnie.
A, no.
O, dobra.
No dobra, no o, o.
Nie, czekaj, o, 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 może teraz, czekaj.
Czekaj. Czekaj, bo ja tu widzę ciebie nawet.
Uwa- uwaga, raz.
A!
Oberwałeś?
Tak.
Mhm. Już żeśmy się wykopali. <laughs> Co to za odgłosy?
Czekaj, więc ja sobie może coś zjadł.
Ty jedz w ogóle, a ja będę kopał.
Okej.
Że chciało mi się skakać na głowę, ale jazda. Nie, nie, czekaj. Jak tu?
Okay. Um.
A pod siebie też nie możesz kopać, nie?
Czekaj, no właśnie nie.
Czekaj, uwaga, uwaga, coś wymyślę.
Um,
Uwaga, będę myślał. To będzie bolało, ale będę myślał. To jest wyjście. Tu, dobra. Obrywasz czy nie?
nie. Ale tak nie wykopiesz.
No właśnie widzę, no.
Ty, ale czekaj, to może skaczę i będę kopał w bok. O, okej, okej, dobra.
Aha, tak, kopałeś bok, bijąc.
<laughs>
Bijesz mnie. Biję cię, a inaczej? Teraz też cię biję.
Au.
Eee,
Masz wiaderko z wodą?
nie mam. Skąd ja mam bić wodę?
Robi się wiaderko z wodą.
Hmm, czekaj, inaczej. To ja spróbuję coś pod siebie, co?
<clears throat> To jest woda.
Dobra. Uwaga. Gotowy do skakania?
No, ja cały czas skaczę.
Ty. Ja się muszę do ciebie synchronizować, dobra?
No.
Mhm, z pewnością. Ja cały czas cię widzę.
Mhm.
To jest ból.
Mhm.
<laughs>
Ej, to dobra, to słuchajcie, ludzie, dzięki, że byliście w tej serii. <laughs>
Husiek, jest jeden pomysł.
Jaki?
Ja cię zabiję,
No.
yy, a ty się później do mnie tepniesz tu.
Ty, ja mam jeszcze inny pomysł.
Tylko ja wyjdę na górę. No, jaki? Ty mnie zabijesz, tak? O, gdzie polazłeś? Do domu?
Tepłem się do domku. <laughs>
Ty, dobra, i teraz zaraz wrócisz tu do mnie. Poczekaj chwilę, dobra?
Tak, ja, ja, ja właśnie zaraz wracam po ciebie.
Mm. Bo ja muszę tutaj się wykopać, co?
Ty czekaj, to ja może zrobię, zrobię ci wiaderko i ten.
Nie, już się wykopuję, przecież mam klocki ze sobą, tak, tak się to wydostanę teraz.
Aha. A no no, no to w sumie tak, no bo przecież jesteś sam, dobra. To czekaj, to ja za ten czas sobie wrzucę ten węgiel.
No.
A zrobię wiaderko.
Dobra, jestem już. Wy, wydostałem się. Tu coś, coś z boku wykopię.
E,
O.
już tapki.
Zniszczyliśmy piramidę. To, to mi się wydaje, że to by było chyba...
Ale kurde, ogólnie...
Wiesz co? To chyba te te.
No.
Te, co mieliśmy, te skrzynki, to był skarbem tutaj.
No to no chyba tak, no to wygląda. Czy wiesz, no to ogólnie nie, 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 nie powala, nie?
To nic innego nie ma. No nie, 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 nie powala. Chyba że to jest jedna yy, dopiero z pierwszych takich, yy,
No.
<laughs> że tak powiem. To jeszcze schody na dół. Czekaj, tam mówię, że tam już był kamień, ale mam schody na dół dalej.
Jak?
No jak? Jestem poniżej tego, co żeśmy się tam wykopali.
Aha. Poniżej tego niebieskiego?
No.
A co ty? Poważnie?
No tak, jestem na sześćdziesiątym siódmym poziomie.
No czekaj, no to jednak idę do ciebie.
No to tepaj się do mnie.
Znaczy ja idę, zaraz tam, zaraz tam dojdę do ciebie. O, jelonek. Musiałem jeszcze po drodze jelonka zabić.
O, tu jest jeszcze. Jeszcze jakiś poziom tutaj właśnie wykopany widzę.
Kurde, jednorożec mnie atakuje.
Runic brick.
A! Jasny.
Mówiłem tepaj, będzie łatwiej.
A.
Ale ciągle słyszę, że coś tu gada mnie coś.
O.
Tu są schody do góry. Kolejne schody do góry. Tu są schody.
Ale to, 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 to.
To nie. Nie, tu już są runic break na samym dole.
Kur.
Dalej, to dalej znaleźć.
Gdzie jesteś? Dzingis?
Łażę.
Ty, no tutaj, e, bo ogólnie, mm,
O, tu już jest dziura, koniec piramidy. Chodź, możesz się tepnąć teraz do mnie, faktycznie. Tam jest niebezpiecznie.
jakby tu, tu, tu.
Zejdę niżej, tu wykopię kloca. Popatrzę sobie tutaj. Jesteśmy na, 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 na te, w podstawie piramidy, to faktycznie. Wykopałem dziura. No ale to nic. No. Archeolodzy... Biegnę, biegnę, bo widzę twój nick już.
O, jestem.
O, no i zobacz, że tu już jest koniec piramidy. Patrz. O tam, tam, zobacz.
Gdzie, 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 gdzie?
O tu, tu.
A, no, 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 no właśnie, no.
No, no, no.
Normalnie nic tam dalej nie ma.
Czy co, wykopujemy tutaj? O, dzień dobry.
Runik, runik breaki. O, a, przylazło coś. A teraz to nas nie zabijesz, nie? Masz, a?
No teraz nie.
Teraz taki jest twardziel z ciebie.
O. No, kolejny.
Drugi, a?
O.
Nie możesz tego podnieść. Teraz dopiero. Co to jest w ogóle? Runik grass. To kam... Ten? Grass to... Czekaj, ziemia runiczna, tak?
No chyba tak. Ty, co to jest ten, ten, ten jakiś taki żółty?
Ten taki... Uważaj, bo koń biegnie na ciebie.
Ciekawe, czy te konie da się oswoić, nie?
No właśnie. To, że jakieś nie, nie są, nie są, nie są komunikatywne. Patrz, ile rzeczy wypadło z niego.
Kurde. O.
Zobacz, weź sobie, tam masz ten sztandar taki. Koński sztandar.
Gościu, ty.
Uwaga, biegnie oko! Oko, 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 oko wozimy.
I koń, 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 koń.
Ja z okiem walczę. Otwarte wejście, możesz wejść tutaj. Chodź.
Dobra, zabiłem jeszcze konia.
Ja chciałem zobaczyć.
Jestem ciekaw tego gościa.
No tak, tylko czekaj, gdzie jesteś?
Ale patrz, on nie...
A kliknij jego prawem.
O, z nim można ten, tradeować.
Uważaj, oko biegnie do ciebie. Oczodoły.
Kurczy.
No chodź, chodź, no. Teraz nie. Nie jest tak prosto, Dżingisa sam.
Tak, z nim można... Aha, on nam daje zbrójkę za Lunar Coin.
Uważaj, kolejne oko! Teraz to my jesteśmy niepokonani normalnie.
To jest, no, takie jakieś dziwne kolory mi się zrobiły.
Nie wiem.
A, z nim można handlować. Ale nie wiem skąd, skąd wziąć u niego Lunar Coin, no.
No. Skąd wziąć ten Lunavery coinsy? I buty można niego dorwać. I coś jeszcze.
No.
Ojej, a skąd mamy wziąć ten Lunaver coins? Ciekawe, czy on się przemieszcza, czy nie, bo można by było... Uważaj za plecami! Usiek.
Wiesz co, ja proponuję wracać do domku.
Czekaj, tylko ja zabiję to jeszcze.
<laughs> Jak ten koń popierdziela, no. Runicorn.
Dobra. O, sakiewka była. Biegnę już za tobą. Jeszcze dzik jakiś. Dziki jest zły. Dziki, dziki jest zły. Dzik mnie nie zje dzisiaj. A ty?
Ja nie wiem czemu ja słyszę, słyszę deszcz, a nie pada.
Też. Nie wiem.
A pada u ciebie?
Nie?
No właśnie, nie wiem czy ja mam wszystkie.
Niewidzialny deszcz. W końcu jesteśmy w magicznym świecie. Co tam bije? Co się tam z czym bije?
Wszystkie animacje włączone. Hmm.
O, niedźwiedź mój... Niedźwiedź tego, szkieleta mojego dopadł.
<laughs>
O, to pomódlmy się nad Dżingisem chwilę.
O, mamy wiaderko, dobra.
Zobacz, a widziałeś te sztandary, co powiesiłem? Masz jeden, możesz dowiesić po drugiej stronie.
No mam właśnie, mam, mam, powieszę, powieszę.
To, to są nasze trofea, zobacz. A?
Wie, wie, wieszam. Ale to kurde, o.
Wiesz, ale, ale sztandar niesie. O, ładny, takiego nie było jeszcze. Nie, jest tutaj taki.
Jest? No jest, no.
Ale ładny, ładny jest. Ale będziemy mieli ładną chałupę, jak sobie zaczniemy budować.
Fajne, no. <laughs> Eee, czekaj, potrzebujemy jeszcze jeden diament, nie?
<clears throat> A co my tu mamy?
Mamy?
Czekaj, bo ja mam sakwę.
Mamy.
Uwaga. Otwieram srebrną sakwę, zobacz.
Dobra. To...
Ciekawe, co będzie. Myk. Buciory. Artifact Diamond Armor.
Co, ja mam jeszcze... Ja mam też sakwę.
Mm, ale...
Legendary loot bag. A ja mam tylko...
Zobacz, chcesz zobaczyć jakie spodnie?
Pokaż.
Masz, podnieś się, obczaj. Patrz, co mi wypadło.
Recha recharging Diamond Pants of Speed.
No.
Night Vision.
A, widzisz? Będę w nocy patrzył.
A? Będziesz, będziesz biegał.
<clears throat>
Czekaj, idę po wodę. Mamy jakieś kwiatki?
Nie chyba.
Przydadzą się. O kurre.
I one, one speeda dają jeszcze te spodnie, tak?
Ty, co jest? Czemu ja tego nie mogę bić?
Czego? A nie pisał ci, że dwunasty level?
Tego.
Bo z nim się dziwnie bije. Uciekaj, bo będę strzelał. No co jest?
Masz powód? O!
Uważaj, czy nie zepchnął!
O! O!
Lecę, biegnę do siebie.
<laughs> Jakie tam nawalanka na niego.
Ty, ona tu w ogóle nie, nie obrywa! Co jest?
Goście, one są jakieś takie...
Teraz dostał, teraz dostał. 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 A one są zagrowane na ciebie, ty.
No.
Dlaczego tak?
No nie wiem, skupiły się na mnie.
No właśnie nie wiem czemu. O co tu chodzi, że one nie chcą obrywać? Zobaczcie.
Mi się wydaje, że level.
Ale nic nie wy... Nie, innym mieczem, ty.
A.
Dopiero tym brązowym mieczem, jak dopadłem go, dopiero zginął. A zwykłym mieczem jakoś yy, Nightblade nie, nie, nie chciały ginąć.
A, widzisz. Nie za bardzo.
Ale żem, kurde, nam tu rozwalił trochę otoczenie tym swoim, tym wybuchowym czymś.
Eee, to nic.
Damy radę. Dobra, idę na górę. Ciekawe jeszcze jak, ale jakoś dojdę. O, tędy.
Eee, nie wiem, kończymy obecny odcinek, mamy pół godziny.
No tak, idziemy do domu i idziemy do domu, musimy odpocząć. No co, ciągle tylko walka, walka, walka. Kiedy odpoczynek?
Dokładnie.
No, jestem już w domu.
Ale możesz się kanara zapytać, dlaczego ja tutaj słyszę deszcz, a deszczu nie widzę.
No i, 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 i no trzeba by było jeszcze dopytać parę rzeczy.
No.
Ale moi drodzy, dzisiaj jest normalnie. <clears throat> Działo się.
Działo się, całkowicie działo.
<clears throat> Działo się, działo się.
Działo się. Także cóż, dzięki serdeczne za oglądanie. Jak ktoś, jak mówię, jak się spodobało, to łapka w górę. Jak się nie spodobało, to łapka w górę, no.
<laughs>
Łapka w górę. A, w ogóle...
Łapkę w górę, sub, komentarz. Jeszcze możecie dzisiaj pod dzisiejszym odcinkiem dawać swoje propozycje na nazwy. My wybierzemy jeszcze trzy i zrobimy w piątkowym odcinku głosowanie.
I zrobimy dokładnie w komentarzach, znaczy no w komentarzach umieścimy ankietę, będziecie mogli sobie sami wybrać, jaka jest nazwa tej serii. Dwie już powiedzieliśmy, które nam się osobiście bardzo spodobały. Resztę, jak dopiszecie, to się pojawi w komentarzach i czekamy na nie. A na dzisiaj to tyle. Dzingis wam mówi serdeczny, ją słodziutkie papa. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I do kolejnego razu. Trzymajcie się, na razie, ją.
Hejo!